Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Dead Trigger. W dzisiejszym odcinku wykonamy misję na poziomie trudniejszym. Hard. Okej. Weźmy ekwipunek. Weźmy może Skorpiona. Equip. Okej. Back. Jest wszystko, okej. No to zaczynajmy. Okej, jestem już z powrotem. Muszę ustawić przypisywanie klawiszy. Okej. O, tak się przedostawają, okej. I to jest na czas, okej. Muszę przetrwać. O, czym ja dostaję? Wow. Nice. Ładnie. Okej. Może zmienimy troszkę broń. Okej. Chodźcie, skurwysyny. Co tak szybko wypierdalać? Nie ma tak. Jest bardzo dobrze. Dostaję jakąś kulką czerwoną, nie wiem. Zostało mi jeszcze 1,5 minuty, żeby zakończyć ten koszmar. Okej.
Chodźcie tu. Okej. O! Trzeba omijać te kulki niestety. Wynocha. Jeszcze kilka sekund. Okej. 30 sekund zostało, żeby wykonać tą misję. Zombie policjant. No nieźle. 10 sekund. Bardzo dużo kasy mamy. Tak więc jest zajebiście. Nice. Mission success. Okej. Dużo doświadczenia dostaliśmy. Kasy tak samo. Special reward, slow time. Jeden raz. Okej. No to może przejdźmy do następnej misji. Może tutaj przejdźmy. Slow time. Equip bandage. Na co mi to? Serio. No to jedziemy z kolejną misją. Aha, myszka. Sorki. Okej, objective. Kill zombies. To co zwykle, nie? Wymagana ilość zombie. Okej. Nie macie? Pierwszy zdechł. No to czas na kolejnych. Nie ma was. Kolejni nadchodzą. O, coś trzęsie ta kamera.
Okej. Jeszcze kilka zombie zostało.
Yeah, they never learn.
O! Weszedł we mnie. Ale dobrze, że mnie nie zaatakował. Nie no, ta piła mechaniczna jest zajebista. Ale żeby was nie zanudzić, przejdźmy do innej broni. Okej. Tutaj, okej. Ups. Ups. Z tyłu. Fuck. No to czas na zmianę broni niestety.
Whoa!
Nieźle. Ups. Nadchodzą też tutaj. Okej. Wypierdalaj. Jeszcze 14 ich zostało. Spoko.
Look at that. Down for the count.
Amunicja do broni. Okej. Jeszcze 10. Okej. Ups. Dwa paski mi zostały życia. Ale damy radę. O, już po nich, już po nich. Nice. Mission success. Po raz drugi dzisiaj.
Zobaczmy, czy wystarczy nam na strzelbę. Shop. Wystarczy nam, zajebiście. Kupujemy. Okej. Equip. Scorpion zamiast... Aha. To jest tylko i wyłącznie... A nie, dobrze. Maksimum można mieć dwa sloty. Spoko. Zajebiście. Nie, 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 nie. Okej, no to w takim razie zakończę tutaj odcinek. Dziękuję wam za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do następnego odcinka, na razie i cześć. Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.